Biskupi Tadeusz Rakoczy oraz Adam Dyczkowski przewodniczyli 16 września uroczystościom konsekracji kościoła pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kętach. W liturgii udział wzięły liczne osoby, które ponad ćwierć wieku temu zaangażowały się w budowę kościoła w centrum osiedla mieszkaniowego nieopodal rzeki Soły. W jednej z najpiękniejszych świątyń diecezji modlili się m.in. byli proboszczowie i wikariusze kęckiej wspólnoty, księża z dekanatu kęckiego oraz kapłani pochodzący z tego miasta.
Pragnę Was serdecznie powitać. Minęło 27 lat od poświęcenia placu. 25 lat od erygowania parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kętach na osiedlu. I mogę powiedzieć dzisiaj, tutaj jest Kościół. Ten materialny, na który pracowały całe Kęty, wspomagane przez parafię dekanatu i spoza niego, a który uroczystym aktem dziś oddamy na wyłączną służbę Bogu. I ten duchowy, żywy Kościół, który ma wiele piękna, ale i wiele braków, który trzeba ciągle, każdego dnia budować. Ekscelencje, proszę o poświęcenie Kościoła i modlitwę, abyśmy nie ustali w budowie żywego Kościoła.
Żeby źródło odnaleźć, trzeba iść ciągle w górę, iść ciągle w górę strumienia. Strumieniu, leśny strumieniu, źródlanej wody krynico, strumieniu, leśny strumieniu, gdzież twych początków tajemnica? Lecz ty, strumieniu, czemuś milczysz, głęboko kryjąc prawdy sedno, choć w nich apetyt iście wilczy, by się z wszechrzeczą stopić w jedność. Żeby źródło odnaleźć, trzeba iść ciągle w górę, iść ciągle w górę strumienia. Żeby źródło odnaleźć, trzeba iść ciągle w górę, iść ciągle w górę strumienia.
Ordynariusz bielsko-żywiecki zaapelował do wiernych w homilii, by byli budowniczymi cywilizacji miłości i nowej ewangelizacji oraz przezwyciężali trudności oraz wrogość współczesnego świata.
Obyśmy, moi drodzy, wszyscy pielęgnowali ten kult i żyli nabożeństwem do Bożego Serca. Obyśmy mogli z radością czerpać ze zdrojów Zbawiciela i być budowniczymi cywilizacji miłości i nowej ewangelizacji, aby przezwyciężać trudności i wrogości współczesnego świata. I niech wzór błogosławionego Jana Pawła II, czciciela i apostoła Bożego Serca, będzie dla nas zachętą, abyśmy również starali się być gorliwymi czcicielami serca Jezusa i Jego apostołami. I świętemu Janowi Kantemu i waszemu rodakowi i patronowi tego miasta, i błogosławionej Celinie Bożenckiej, i błogosławionemu Janowi Pawłowi II, który tak bardzo miłował to miasto i tak chętnie tutaj przybywał jako arcybiskup krakowski, zawierzam dziś was wszystkich, całą tutejszą społeczność, wspólnotę parafialną i wszystkich mieszkańców miasta i całej ziemi kęckiej wraz z jej duszpasterzami i wszystkimi wiernymi.
Podczas liturgii biskup poświęcił i okadził ściany kościoła i ołtarz. W obrzędzie wyrażającym wspólnotę Chrystusa z żyjącym kościołem hierarcha namaścił olejem krzyżma świętego ołtarz i wyznaczone miejsca świątyni. 25 kwietnia 1985 roku kardynał Macharski podczas polowej mszy świętej poświęcił pusty jeszcze plac przyszłej budowy kościoła i samotnie stojący krzyż w środku kęckiego osiedla. 26 czerwca 1987 roku metropolita krakowski erygował dekretem parafię Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kętach.
Tutaj kościół był bardzo potrzebny. Przy tych władzach komunistycznych trudno było z tym wystartować, stąd wielka wdzięczność dla księdza prałata Bohaczyka, który nieustannie szturmował i wreszcie zdobył pozwolenie. Ogromna wdzięczność dla wszystkich po kolei proboszczów, którzy ją budowali, zwłaszcza dla księdza Musiałka, który finalizował wszystko, który przygotowywał dzisiaj uroczystość, a przygotował bezbłędnie. Wszystko szło jak z płatka. I ile zespołów, ile i schole, i chóry, i w ogóle asysta. Niezwykła w takich sytuacjach ilość księży, która dostąpiła na tą uroczystość. Wzruszające słowo księdza biskupa ordynariusza Tadeusza. To naprawdę było przeżycie bardzo mocne.